Czy podoba się panu Pułtusk?
No, bardzo mi się podoba Pułtusk. Jest to miasto stare, historyczne, jednakże niewykorzystane turystycznie w pełni. Mamy wiele terenów, które zostały niewykorzystane. Całe Przywale jest dziewicze, a jest do wykorzystania, tak, tak samo jak i Stara Rybitew, prawda? Ale ogólnie jest to miasto, do którego zachęcałbym wszystkich turystów z całego świata i, i nie tylko ze świata, no przede wszystkim Polaków, którzy nie widzieli na naszej Wenecji Pułtuska. No.
Ja kocham Pułtusk. Pułtusk jest pięknym miastem. Mieszkam w nim od zawsze. To Wenecja Północy, urokliwy, piękny, e, najdłuższy rynek w Europie, poprzecinany kanałami, przepiękny.
Podoba, podoba. Bardzo podoba.
Najprzyjemniejsze i najweselsze i najstarsze miasto na Mazowszu, proszę pana. Super miasto, super ludzie i super pogoda.
Bardzo.
Z jakich względów?
No bo ja pochodzę z takiego małego miasteczka i czuję się tutaj jak w domu. Ładne budynki i co mnie, co mnie cieszy, że ja tu przyjeżdżam co roku, że ciągle znajduję w tym samym miejscu te same sklepy i jak potrzebuję kupić na przykład filtry do kawy, to wiem gdzie, gdzie iść, idę i tam są te filtry do kawy. I tak od wielu lat. I to mi się podoba w Pułtusku.
Jak pani ocenia ten tysiącletni Pułtusk?
No oceniam, Pułtusk jest piękny, ale ja Pułtusk znam z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku chyba, ale tylko mi utkwił w pamięci dworzec. No teraz jest kapitalny. No Pułtusk jest przepięknym miastem, położony nad Narwią, ile tu jest tych zabytków, nie mówiąc o e, tym zamku, o innych historycznych e, miejscach. Też nawet nie wiedziałam, ale m, w Pułtusku mamy najdłuższy rynek w Europie.
Tak.
Także gratulacje. Tylko proszę o te, te kocie łby proszę zostawić.
Tak, bo to zabytek.
To jest zabytek, nie wolno go ruszać.
Pułtusk musi się podobać, panie redaktorze, z bardzo wielu powodów. Mnie jako lekarzowi podoba się z tego powodu, że kamieniem rzucić mam do ośrodków o najwyższej referencji, typu Instytut Kardiologii czy Instytut Reumatologii. Mnie jako osobie prywatnej Pułtusk podoba się z tego powodu, że Kiedy chcę wypić kawę w Wenecji, to tego samego dnia wylatuję z pobliskiego lotniska i jeszcze wieczorem tego samego dnia ląduję na miejscu. To jest prywat, to, to są prywatne powody, więc wygoda związana y, y, i z lotniskiem, i z Warszawą. Oczywiście Pułtusk podoba mi się przede wszystkim z tego powodu, że jest to miasto spokojne, urokliwe, ale też z drugiej strony nie za ścianek. Jest to miasto znane i zarówno z powodu Domu Polonii, jak i z powodu Akademii Humanistycznej, oczywiście też z powodu tej doskonałej kliniki, która jest za nami z powodu Centrum Medycznego Gajdamet.